Witam Was w Boże Narodzenie z Zamku Książ. Miejsce nieprzypadkowe. Także wszyscy, którzy usłyszą tylko nazwę Książ, zostają sparaliżowani historiami, legendami, Złotym Pociągiem, bursztynową komnatą. Mnie jednak to, co tu przyciąga, okultyzm właśnie S S, okultyzm Hochbergów i to, co działo się tu w czasie drugiej wojny światowej, jak i przed drugą wojną światową. Nie jest to przypadkowy wybór, że pierwszy dzień świąt od wielu lat przyjeżdżam właśnie do Książa. Spotykam tu różne osoby, spotykam tu ludzi z grup wyznaniowych, nawet pana, którego żeśmy wczoraj tutaj spotkali, opowiadał, że on jest z jakiegoś tam stowarzyszenia rodziny Hochbergów. Jednak dla mnie to nie ma najmniejszego znaczenia. Osoby, które teraz tutaj przyjeżdżają, osoby, które teraz tu brylują, naprawdę są dla mnie bez znaczenia. I to jest taka moja prośba, żeby nie próbować w jakiś sposób na mnie wpływać, czy tam na Grześka Bornsteina, żebyśmy jakąś hucpę telewizyjną uprawiali. Po prostu ja mam swój styl, mam swój taki już nieodparty urok od wielu lat, że potrafię do białej gorączki doprowadzić naprawdę niejednego. Moją swoją niezależnością i tym, że nie biorę za to pieniędzy. Ktoś powie, co ty człowieku pitolisz w pierwszy dzień świąt? Właśnie mam taką ochotę i to robię. To się nazywa po prostu niezależność. Yy, Hochbergowie, yy, ich yy, demonolodzy, ich yy, okultyzm, słuchajcie, jest coraz bardziej niewygodny. To, co działo się na Zamku Książ w czasie drugiej wojny światowej. Podziemia Zamku Książ, podziemia, te, które do dzisiaj zajmuje pan, są obśmiewane już coraz, coraz, coraz bardziej gromko. Z jakiego powodu? W momencie, kiedy wybuchł sobie wulkan Święta Helena, kiedy wybuchł, wybuchł sobie wulkan Krakatau, nasi wulkanolodzy o tym dowiedzieli się dopiero z prasy i telewizji światowej. Jak może być stacja sejsmologiczna pod, nad w zasadzie chodnikami górniczymi, w których co kilkanaście minut dochodziło do detonacji? Ktoś powiedział tak, sprzęt jest tak wyczulony i mamy takich zarypistych geologów, że oni są w stanie odróżnić eksplozję, która odbywa się w kopalni, od eksplozji jakiejś tam czy trzęsienia ziemi. Mówię, dobrze. Teraz się okazuje, że przez wiele lat stacja była nieczynna. Nie było zasilania, nie było w niej prądu. I teraz kolejne sensacje, które tutaj wychodzą, kolejne jakieś tam nowe, można powiedzieć, sensacje. To znaczy nie tyle nowe, stare, z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. Historia Starego Nowego Zamku, historia podziemi, historia amfiteatru, e, historia mauzoleum. Tak jak wszystkie inne historie zaczynają wracać na swój pierwotny tor, czyli to, co było w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Lata dziewięćdziesiąte i początek dwudziestego pierwszego wieku wpłynął na przeinaczenie, na przerobienie w zasadzie historii tych terenów. No, też mam mały wkład w to. Jednak ta bzdura, te kłamstwo, słuchajcie, ten populizm, który się wkradł w takie miejsca, Wykonał swoje, swoje zadanie, swoje dzieło. Ludzie tu przyjeżdżają nawet dzisiaj, w pierwszy dzień świąt, podziwiają właśnie zamek, podziwiają ogród i to jest fajne. Tylko historia, która już się przekradła do mediów, która się przekłada, przekradła do mediów społecznościowych, całkowicie przeinaczyła tą historię. Wiele lat temu pokazałem na dole miejsce, to jest miejsce, pomnik w zasadzie jednego z Hochbergów w parku. On jest zrujnowany, gdzie opowiadałem historię o Daisy, o właśnie orgiach, które tu się odbywały na zamku w czasie drugiej wojny światowej. I to jest temat, który jest najbardziej niewygodny. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego w zasadzie czwartego roku, od września do lutego czterdziestego piątego roku zamek był zamieniony w jeden wielki burdel. Ile tu istnień y, młodych kobiet y, pochłonęło, nie wiem. Wiem, że dziewczęta z Powstania Warszawskiego były tu przywożone, były tu, odbywały się różnego rodzaju oficjalne spotkania oficerów S S i Gestapo. Wiadomo, jak to się kończyło. Były, e, odbywały się tu orgie, no trzeba to tak nazywać, słuchajcie, po imieniu. Co się działo z zwłokami tych dziewcząt? Po prostu były wyrzucane za mury, były wyrzucane gdzieś tutaj w dolinę rzeki e, Pełcznicy. I teraz się okazuje, że temat jest tak niewygodny, że w zasadzie wszystko to, co jest związane z obozem Gross-Rosen, to, co jest e, związane z drugą wojną światową, nie ma tego tematu. Przewodnicy tematu nie poruszają, miejscowa ludność o tym praktycznie nie mówi, bo już jest tym niezainteresowana. Poruszenie tego tematu jest bardzo niewygodne. Wielokrotnie, słuchajcie, wskazywałem na to, że obóz, podobóz, który znajdował się w Książu, był podobozem filii obozu z Głuszycy, czyli K L Wistes Gersdorf. Czyli wyobraźcie sobie teraz, jakim ogromnym podobozem musiał być obóz ten, który znajdował się w Głuszycy, że zamek Książ nie należał bezpośrednio do y, Gross-Rosen, tylko do filii obozu, który znajdował się w Głuszycy. Albo to było od razu zacieranie śladów, żeby nikt nie mógł dojść do tego, co tutaj robiono, albo po prostu ogrom kompleksu Riese, to tak zwanego kompleksu Riese, jest przeogromny. I teraz odsyłam Was do książek Igora Witkowskiego, w których opisuje właśnie kompleks Riese. To jest właśnie literatura, którą będę Wam polecał. Młodzi ludzie, którzy nie wiedzą, to odsyłam Igor Witkowski, można sobie znaleźć w bibliotekach elektronicznych, czy w ogóle na stronie internetowej. I co się okazuje, że opisy niektórych rzeczy właśnie Zamku Książ, szczególnie Głuszycy, Placu Węglowego, są najbardziej trafne. Jest wielu, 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 słuchajcie, autorów, jest wielu poczytnych autorów. Słuchajcie, jak ja zaczynałem swoją przygodę z internetem, to można powiedzieć, Igor w sumie mnie w to wprowadził. Do tego był Janusz Zagórski, który później mnie tam troszeczkę rozsławił, no troszeczkę. Z Polkony, nie Polkony wyjazdy z Januszem zapewniły mi duży taki rozgłos, ale gdy zaczynaliśmy tą przygodę, ja, Łukasz Kazek, po prostu byliśmy, można powiedzieć, nikim nieznanym. Wtedy byli tacy ludzie jak Igor Witkowski, Bartosz Urdutowski, nieżyjący już Hmm, za chwileczkę mi się przypomni. No i do tego wielu innych. Jednak najbardziej dla nas takim człowiekiem, który nas to prowadzał, słuchajcie, to był Igor Witkowski. On jako pierwszy, jako taki publicysta, no nie to, że byliśmy zauroczeni jego wiedzą, ale faktycznie robił pewne wrażenie. I przy Igorze zacząłem w inny sposób, słuchajcie, patrzeć na to wszystko. W inny sposób zacząłem zwracać uwagę na, na, na kompleks Riese i drugą wojnę światową. I teraz, o, Zbigniew Dawidowicz, którego oczywiście według niektórych gdzieś tam smarowałem. No i oczywiście byłem dla niego największym takim wrogiem. Także to pozdrowienia dla tych osób, które tak do dzisiaj uważają. Jednak te osoby, one nas wykreowały. Początek właśnie wiedzy, słuchajcie, na temat kompleksu Riese. Byłem, można powiedzieć, pierwszym, który założył kanał właśnie pod tytułem Riese i inna rzeczywistość i zaczęliśmy tą swoją przygodę. Później Łukasz Kazek poszedł w swoją stronę, wszyscy się gdzieś tam rozeszli, Grzesiek Borenstein, ale właśnie ja, ja i ja i znowuż będzie właśnie takie sobie trochę cukrowanie, że my z Grześkiem jesteśmy jedynymi w zasadzie, którzy się tu na tym terenie wychowali. Z naszej wiedzy korzystał właśnie między innymi Igor Witkowski, pisząc swoje książki. Opowiadaliśmy mu te nasze przeżycia z tych terenów i na przykład jako młody człowiek, jako dziecko przyjeżdżaliśmy tu do Zamku Książ, słuchajcie, wakacje jak przychodziły, no nie stać nas tam było, żeby jeździć sobie gdzieś za granicę, bo wtedy to nie było popularne, ale na przykład z harcerstwem, z zuchami przyjeżdżaliśmy sobie tu, do Zamku Książ i te wszystkie, słuchajcie, dziury stały dla nas otworem. W każdą tą dziurę żeśmy włazili. Legendy, opowieści, słuchajcie, to wszystko, co tutaj było, my mieliśmy w stanie praktycznie takim, jak, pozostało, jak to zostało zostawione w czterdziestym piątym roku. Zamek, słuchajcie, nie wyglądał tak jak dzisiaj. Zamek był, no nie powiem, że w ruinie, ale zamek był troszeczkę zaniedbany, zdewastowany. Ogród w takiej formie, jak jest dzisiaj odbudowany, yy, też nie istniał. Dolina Pełcznicy, słuchajcie, była wypchana sprzętem wojennym. My żeśmy znajdowali tam pozostałości pancerfaustów, znajdowaliśmy tam różne części uzbrojenia. Jednak tu ujeżdżalnia, stadnina koni, zamek i te wszystkie kanały, które tutaj się znajdują, były, można powiedzieć, naszym rajem. Tam, gdzie znajdują się chodniki panu, normalnie żeśmy wtedy wchodzili. I teraz, jako dwunasto-trzynastolatkowie, co my mogliśmy wtedy do tej historii wnieść? Ano niczego. Jedynie jeżeli w naszych głowach coś się tam wywarło, możemy teraz, po tylu latach, możemy to w jakiś sposób gdzieś przekazywać. I teraz właśnie te historie, które na nowo ożywają, te historie, które na nowo są tu budowane właśnie, ale na starych podwalinach. One całkowicie zmieniają obraz i wygląd tego, jak to było. Palmiarnia. I słuchajcie, ilość więźniów, którzy tu wyparowali. Się okazuje, że oni nie wyparowali, oni nie wyjechali, część faktycznie została gdzieś w sztolniach zasypana, ale większość została na terenach odzyskanych. Pozajmowali sobie tutaj jakieś, jakieś domy, jakieś tam osiedla, mieszkania i oni tu na tym terenie zostali. I słuchajcie, na Podzamczu, na Podgórzu, na Piaskowej Górze, na Poniatowie tacy ludzie jeszcze żyją. To są dziewięćdziesięciolatkowie, to są osiemdziesięcioparolatkowie, którzy jeszcze tamte wydarzenia pamiętają. I tutaj na przykład Tom Dublin, on ma rodzinę, pochodzi właśnie tu z tego terenu, pamięta opowieści swojego ojca i swojego dziadka, to co działo się na kopalni Torres, i pamięta opowieści, że z białego kamienia pod ziemią, poprzez system chodników górniczych można było wyjść pod zamkiem Książ. Palczak, słuchajcie, dysponuje nieograniczoną ilością dokumentów, tylko że on już tak nie jest teraz aktywny, widzieliśmy się jeszcze przedwczoraj. Właśnie opowiada o tych samych konsorcjach górniczych. Jest masa chłopaków tu na tym terenie, którzy są już zniechęceni tym, co dzieje się w internecie. Tym hejtem, tym skurwysyństwem, które opanowało wszystkie te strony. Igor Witkowski kiedyś powiedział takie słowa, i których ja do dzisiaj używam, że yy, środowisko poszukiwaczy jest środowiskiem patologicznym. I to jest prawda, ja jestem jednym z przedstawicieli tych patolii. Słuchajcie, także historia historią, a to, co się dzieje drugoplanowo i nie daj Bóg, jeżeli ktoś sobie zrobił z tego yy, sposób na życie. No to wiadomo, że on interesu i biznesu będzie pilnował. Dzień dobry, witam. Witam, witam. <laughs> Także, <laughs> co ja mówiłem? A, no właśnie. I tak właśnie to jest takie, słuchajcie, stoję sobie gdzieś, film nagrywam, ludzie idą, cześć, cześć. No i to jest właśnie fajne. I to jest, słuchajcie, coś, gdzie nie pojadę. W każdy rejon Polski, gdzie bym się, słuchajcie, nie pokazał, sam takie dowody, słuchajcie, sympatii. Wszędzie praktycznie, czy na Wybrzeżu, czy to na Dolnym Śląsku, czy teraz jak byłem na białoruskiej granicy, wszędzie zawsze ktoś wyciągnie rękę, przywita się, pogadamy. Jednak historia, yy, którą ja wam przedstawiam, jest historią teraz, no na pewno nieprawdziwą. Jest to historia, która została przetworzona. Jest to historia w pewnym sensie też zmyślona i przetworzona. Wiele osób, które mi opowiada swoje historie, gdzieś tam na podstawie przeżyć swoich wujków i babci, oni koloryzują, a najbardziej ja to zabarwiam i w sposób kolorowy wam to przekazuję. I waszym zadaniem jest samemu, małymi kroczkami, powolutku do tej prawdy dochodzić. Zapraszam was właśnie tutaj do Zamka Książ, właśnie Dolina Pełcznicy, Stary Zamek i wszystkie tereny dookoła. Ale najpierw zacznijcie tą przygodę swoją, jak będziecie przyjeżdżali właśnie, będziecie zaczynali historię z kompleksem Riese, nie zaczynajcie od Złotego Pociągu, nie zaczynajcie od Bursztynowej Komnaty, nie zaczynajcie, słuchajcie, od jakiejś tam górnej półki. Weźcie sobie stare książki komunistyczne. Weźcie książki, które opisują Gross-Rosen. Dotrzyjcie do tej księgi, to jest wykaz obozów, niemieckich obozów koncentracyjnych na terenach Polski trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć. Poczytajcie, co tam jest napisane właśnie na temat Rogoźnicy i podobozów, które znajdują się na tym terenie. Odsyłam Was do książek właśnie Igora Witkowskiego pod tytułem Tajemnica Wunderwaffe, bo tak można powiedzieć, zaczęła się moja przygoda internetowa z kompleksem Riese, właśnie od książki Igora Witkowskiego. Później po spotkaniach, po namowach, po rozmowach nakręciłem pierwszy film i tak to do dzisiaj trwa. I taka jest moja właśnie prośba w dzisiejszych czasach, w tym chaosie informacyjnym, w tym całym zakłamaniu, gdzie dzisiaj rodzi się jutrzejsze kłamstwo. Słowa wypowiadane dzisiaj są jutrzejszym kłamstwem. Powtarzam to Wam już od kilku lat. Teraz szczególnie, kiedy jest ta nagona partyjno-polityczno-epidemiczna, słuchajcie, w telewizji. Wy musicie sami odsiać sobie ziarno o kłamstwo, ziarno kłamstwo od ziarna prawdy i wy musicie sami tą wiedzę sobie gdzieś u, poukładać. Zostało bardzo mało ludzi, którzy pamiętają tamte wydarzenia. I jeżeli macie możliwość porozmawiania właśnie z dziadkami, z babciami, to nie na temat y, informacji, które zalewają nas teraz z telewizji, z internetu, tylko na temat tego, co oni kiedyś przeżyli. A zobaczycie, że to są informacje nieograniczone. Nie znajdziecie tego, nie, właśnie niedocenione. Nie znajdziecie tego w radio, w telewizji, niejedno, niejednokrotnie w książkach tego nie ma. To są wspomnienia tych ludzi, którzy to przebyli, ale na, przeżyli. Ale tu na terenie Dolnego Śląska, na terenie Mazur, na terenie Kaszub, na terenie Wielkopolski, Małopolski żyją świadkowie tamtych wydarzeń. Wystarczy tylko chcieć i ich posłuchać. A wtedy zobaczycie, jak naprawdę wyglądała druga wojna światowa, jak wyglądał okres po drugiej wojnie światowej i z opowieści tych ludzi wywnioskujecie to, co nas czeka. Jaki los może nas niedługo spotkać.